Witajcie, jestem tutaj z Krzyśkiem i mamy kolejne nagranie, coś dla fanów Mike'a Tysona. Tym razem pokażemy Wam 5 prostszych kombinacji. O właśnie. O. O. Pierwsza kombinacja, Krzysiek będzie chciał zrobić lewy prosty z dwoma krokami. I teraz, jak zrobił lewy prosty z dwoma krokami, tak jak zawsze mówiliśmy, będzie chciał skręcić biodro i wybić się z tylnej nogi. I moment, jak skręcił biodro, to doszły mu dwie nogi do przodu i zrobił lewy prosty z dwoma krokami. Moment, jak doszło uderzenie, opuścił lekko biodra w dół. I jak zaczyna ruch, skręca biodro w stronę zegara. Opuszcza lekko biodra w dół, żeby się uziemić i żeby mieć więcej siły. I teraz, jak zrobił lewy prosty z dwoma krokami, ja będę chciał skontrować lewym sierpowym. Krzysiek będzie chciał zrobić unik pod ręką i zrobić w tym samym momencie dwa kroki. I teraz, jak zrobił te dwa kroki, to przeciągnął sobie ciężar na biodro. Czyli pokażmy jeszcze raz ten moment. Czyli jak był lewy prosty i rzuciłem lewy sierpowy, zanim zrobił unik, lekko ściągnął biodro w przeciwną stronę zegara. I teraz moment, jak uderzę, zrobi dwa kroki, zejdzie lekko w bok po skosie, robiąc dwa kroki i naciągnie sobie ciężar na prawe biodro. I teraz, jak zrobił unik pod sierpem, to będzie chciał zrobić shift, czyli jak naciągnął biodro, pokaż jeszcze raz ten moment, jak naciągnął biodro na prawą stronę, to teraz moment, jak odkręci biodro w stronę zegara, to ten moment rzuci mu nogi jeszcze większy kąt, czyli jak zrobił unik pod lewą ręką, to zszedł mi lekko w bok, schodząc z linii mojego uderzenia, a teraz złapał ten kąt i jeszcze będzie chciał uciec bardziej w kąt, odkręcając biodra, dostawiając dwie nogi w tą stronę, mając mnie centralnie z boku. Czyli zrobił lewy prosty z dwoma krokami, naciągnął biodro, uciekając lekko od uderzenia. Później zszedł pod ręką, naciągnął biodro na prawą stronę, znowu odkręcił biodro, teraz ciężar jest na lewym stronie, naciągnął sobie uderzenie sierpowe i uderzył lewym sierpowym. Czyli jeszcze raz powoli. Czyli lewy prosty z dwoma krokami, biodro w stronę zegara, czyli ten moment jeszcze, czyli lewy prosty z dwoma krokami w stronę zegara, Później jak robię unik w przeciwną stronę zegara, w stronę zegara naciągnął znowu biodro na prawą stronę po dwóch krokach, znowu odkręcił biodro, dwie nogi doszły mu jeszcze bardziej do boku, złapał sobie większy kąt, teraz ma lewy sierpowy z boku. Druga kombinacja. Krzysiek będzie chciał tak samo zrobić lewy prosty z dwoma krokami. Teraz jak zrobił lewy prosty z dwoma krokami, to z miejsca uderzy prawy. Jak zrobił znowu lewy prosty z dwoma krokami, naciągnął sobie biodro na prawą stronę, uderzył prawy prosty, znowu przeniósł ciężar na lewe biodro i znowu jak będę chciał skontrować lewym sierpowym, ucieknie mi lekko w kąt i teraz znowu przeniesie sobie ciężar na prawą stronę i mocno z prawej strony uderzy prawym prostym z boku. Czy jeszcze raz, zrobił lewy prosty z dwoma krokami, naciągnął sobie na prawą stronę, uderzył prawy z miejsca. Jak rzuciłem sierpowy, złapał kąt w bok, znowu przeniósł ciężar na prawe biodro i uderzył z kąta, gdzie zszedł mi z linii uderzenia prawym prostym z boku. Czy jeszcze raz trochę szybciej, zrobił z dwoma krokami, prawy, kąt, prawy. I teraz tą kombinację może zrobić na dwa sposoby. Albo robiąc lewy prosty z dwoma krokami, albo robiąc lewy prawy z krokami. I teraz pokażę Wam drugi wariant, czyli jak zrobił uderzenie lewą ręką, dostawił lewą nogę, czyli lewa ręka doszła do celu, lewa noga dotknęła ziemi i to jest moment, w którym będzie miał najwięcej siły. Tak jak zawsze mówiliśmy, czyli jeżeli skręcił biodro, noga dotknęła ziemi, ręka celu, przeniósł sobie ciężar na prawą stronę, dostawił prawą nogę, ta sama zasada. Prawa noga dotknęła ziemi, prawa ręka dotknęła celu i teraz złapie sobie kąt, uderzy prawym prostym. Czyli mamy lewy prosty z lewym krokiem, prawy prosty z prawym krokiem, kąt, prawy z miejsca.
Jeszcze raz przestrzeliłem.
Spoko. Czyli mamy lewy prosty z lewym krokiem, prawy prosty z prawym, kąt, prawy z miejsca. No jeszcze raz. Dokładnie. Następna kombinacja, bo Krzysiek będzie chciał zrobić dwa lewe z dwoma krokami. To jest pierwszy wariant. Teraz może to zrobić w różny sposób. Może wyciągać rękę maksymalnie, może robić sobie krótsze uderzenie, jeżeli złapał dystans. Czyli spróbuj dwa warianty masz. Albo krótsza ręka do połowy, cofnął rękę, poszedł drugi raz, czyli zrobił raz, dwa, jak złapał dystans. Czyli zrobił podwójny lewy z krokami. I teraz, jak ja będę chciał go skontrować prawym prostym, to będzie chciał opuścić lewy bark w dół i naciągnąć ciężar na lewe biodro. I w tym momencie, jak to zrobi, zrobi lekkie dwa kroki w bok. Czyli nawet ten moment, jak trzymasz lewy prosty, Lekko zrobi dwa kroki w bok. I przez to, że zrobił te dwa kroki, jest dalej od mojego uderzenia sierpowego. Czyli jeżeli zrobiłem prawy prosty i moje następne uderzenie to jest lewy sierpowy, jeżeli byś nie zrobił tych kątów, czyli zostań przy lewym prostym tu, jeżeli by został i tylko by opuścił bark, mam bliżej, żeby skontrować go uderzeniem sierpowym. Jeżeli opuści i zrobi lekko kąt w bok, czyli jak jest lewy prosty i będę chciał skontrować, i zrobi lekko kąt w bok, już mam dalej, żeby iść uderzeniem sierpowym. I teraz on ma moment na to, żeby skontrować. Ale teraz w tym wariancie, jeżeli ja będę chciał się dostawić i cofnąć, i złapać dystans i zrobić lewy prosty, to on znowu ucieknie mi w kąt. I znowu zejdzie mi lekko z linii następnego uderzenia. I teraz jeżeli znowu będę chciał się dostawić i złapać go prawym prostym, to znowu złapię kąt, ale teraz uciekając pod ręką. I teraz znowu naciągnę sobie ciężar na lewe biodro i skontruję mnie uderzeniem sierpowym. Czyli jeszcze raz powoli, podwójny lewy z dwoma krokami. Jak będę chciał skontrować prawym, dwa kroki lekko w bok, przenosi ciężar na lewe biodro, jeżeli lecę lewym prostym, odkręca biodro i znowu ucieka w prawo. Jak będę chciał uderzyć prawym, zejdzie pod ręką, znowu dostawi dwa kroki w bok i skontruje uderzeniem sierpowym. Czyli jeszcze raz troszkę szybciej. A jeszcze raz. Czwarta kombinacja. I znowu zaczniemy sobie standardowo, tak jak robiliśmy od samego początku, czyli lewy prosty z dwoma krokami. I tak samo, skręca biodro, przenosi ciężar do prawej strony. Jeżeli naciągnął sobie prawy, to teraz pójdzie prawym na dół. I teraz jak uderzy prawym na dół, kciuk do góry, to uderzenie idzie lekko za lewy łokieć na żebra. Czyli naciągnął sobie lewy sierpowy, teraz odkręca lewym sierpowym. Moment, jak będę chciał skontrować prawym, czy to sierpowym, czy prawym prostym, zroluję sobie pod moją ręką i skontruję sierpem. I teraz, jeżeli uderza lewym z dwoma krokami, przenosi ciężar na prawe biodro, jeżeli uderza prawym, przenosi ciężar na lewe biodro, jeżeli uderza lewym sierpowym, znowu przenosi ciężar na prawe biodro, jeżeli robi unik, znowu odkręca na lewe biodro i znowu skręcając lewy sierpowy przenosi na prawe biodro. Ostatnia kombinacja, piąta, czyli tak jak zaczęliśmy wszystkie kombinacje, Krzysiek zrobi lewy prosty z dwoma krokami, tym razem uderzenie jest na dół. Czyli zrób jak możesz jeszcze raz, czyli mamy lewy prosty z dwoma krokami. Uderzenie na dół, jak będzie wstawał, to mocno pociągnie lewy bark do tyłu i w dół i rzuci sobie prawy over. Czyli dawaj ten moment jeszcze raz. Czyli lewy prosty z dwoma krokami, tym razem tylko na dół, prawy over, lewy sierp. I teraz kilka detali. Jak uderzył lewy prosty z dwoma krokami, to mocno pociągnął prawy bark do tyłu Zasłonił się barkiem przy lewym na dół. Jednym okiem patrzy na cel, w ten sposób jest bardziej zasłonięty przed uderzeniem. Moment, jak pociągnie sobie lewy bark do tyłu w dół, wejdzie prawy over i zamieni barki, czyli jeżeli puścił lewy bark, ten bark był u góry, jeżeli zrobił prawy over, mocno pociągnął lewy bark do tyłu w dół, wszedł prawy over, przeniósł sobie ciężar na lewe biodro, wróci lewym sierpowym i teraz trochę szybciej. No jeszcze raz. I git. To tyle w tym nagraniu. Dajcie znać, co o tym myślicie. I do zobaczenia w kolejnym. A masz jeszcze chwilę, czy co? I mocniej cofnie bark w dół i do tyłu. Kurwa. <laughs> Sorry, jeszcze raz, sorry.